I witamy w poniedziałkowy poranek. Wielkanocny poniedziałkowy poranek. A dzisiaj od rana można pooglądać kotki. Wprawdzie nie bazie kotki, ale kotki na drzewie są takowe. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj też idziemy jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Idziemy zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Jako że jest wiosna, w końcu ładna, zielona, troszkę popadało, więc jest troszkę wiosny. Wszystko budzi się do życia. To i się bratu obudziły pszczoły, które miały chętkę zrobić sobie wycieczkę. O, i tutaj jeszcze część ich na drzewie wisi. Wczoraj próbowałem część tutaj sobie szcząchnąć do ula, żeby mu ten roik złapać. Częściowo się to udało, bo pszczół w ulu zostało, ale jeszcze, może jeszcze póki jest chłodno, to zrobię jeszcze jedno podejście, żeby tą resztkę też mu do tego ula zsypać. Tak, no i cóż, widzę, że koledzy hodowcy, ci ambitni z sekcji, która do oddziału doszła, z podziału sąsiedniego oddziału, no dość ambitnie podchodzą do tematu, co niektórzy. No, z pozdrowieniami dla Wojtka, żebyś nie przedobrzył tymi treningami rano, wieczór i w południe. Może nie w południe, ale rano, wieczór. Ostro jedzie, zobaczymy co tam lista pokaże. Mi aż trochę jest żal, że wszyscy wożą, a ja nie. No ale samo życie. U towarzystwa jest nieposprzątane. Młodzież, młodzież, jest młodzież. Są kolejne jajeczka. Tu już większość tych młodych jest taka, że no, sobie urzęduje Urzęduje sobie już tu po podłodze. Schodzą sobie. O, tu już jest więcej. Tutaj też. Tam są jeszcze takie mniejsze. No właśnie z tej pary chciałem sobie wysłać na Super Cupa. Myślę, że koło majówki te będą dobre, więc te też tam pojadą. Tutaj też są młodziaczki. Może z tej pary wyślę na Super Cupa. Nie wiem, zastanawiam się jeszcze nad nimi. O, ten chyba też pójdzie. A to jest akurat chyba samiczka. To już też z takich gołębi, które na tym kapie coś latały. Tutaj też czekam na te, w zasadzie na tego tutaj, na WG Gadka. To też jakoś koło majówki ogarnę. No część tych gołębi będzie trochę taka już mocno starsza, ale to nic nie szkodzi. Chłopaki sobie, myślę, dadzą z nimi radę. Przynajmniej jeszcze to skonsultuję, ale też miałem je tutaj dzisiaj z rańca szczepić. A tu są jakieś dwa najpóźniejsze, takie gagatki, niedorostki. Tu jest też czerwony. No i dokładnie tak samo. Tu czarnuchy, czarnuchy, czarny pstry i czarny. To już powinny być do odsadzenia, ale to zaraz po świętach. Zaraz po świętach wyjedzie. Pojedzie do kolegów, więc tu się nic nie dzieje. Ten ciemny to jest po Hirnuwie. Pojedzie do Mateusza. Jeden na pewno. Także tak to wygląda sytuacja w internetach. Widzę, że tam Rafał z wschodnich skrzydeł ostro ciśnie materiały ze ściany wschodniej. Także można coś tam ciekawego o niepałacowych hodowcach zobaczyć. Koleżka Życie w locie, Daniel Smagacz też tam fajną serię nagrał z Marcinem Rzepką. Bardzo ciekawe było to, co pan Marcin mówił na temat właśnie tych testów ze Skylanderem. No, z tym, że większość gołębi przed tym dużym kompleksem leśnym, przed tą Puszczą Kozieniecką, czy jak to tam się zowie, robiło zakrętas i mało co przez ten las szło. Także gdzieś tam ewidentnie widać tą barierę w głowie tych gołąbków.
No i co? Ciekawe materiały, zachęcam. Chociaż one tam mają dość dużo wyświetleń, ale myślę, że tak normalnie po ludzku powiedziane. Ten gagatek na pierwszym planie coś mi odwala manianę. Pierwsze jajka miał czyste. On z córką czerwonego jest. Drugie jajka teraz mają, bo miały tam podłożonego mutka. Drugie jajka też są czyste. Nie wiem, czy to wina samicy, czy samca. W tamtym roku miał normalnie młode. To będzie trzeba przeparować i spróbować coś tam wychować z niego. W zasadzie tutaj cały cykl odchowowy zakończył się gdzieś tam dwoma tymi młodymi zaraz z pierwszego dnia, zagniecionymi, zadeptanymi, nie wiem, czy może padłymi z własnych przyczyn. I jeden już taki akurat opal, który miał zostać dla żony, bo chciała, bo wyszedł taki jasny, to dostał jakieś biegunki gdzieś na czas, nie przyuważyłem. Po prostu nie wytrzymał i fiknął. Ale to raczej mi się wydaje, że było na tle gdzieś tam bakteryjnym chyba. Takie odnoszę wrażenie po tym, jak to wyglądało. Szybko się zwinął, więc a tak poza tym żadnych problemów. Młode ładnie rosną. Myślałem, że na tej słabszej niż co roku karmie gdzieś tam to będzie trochę, trochę gorzej. No różnica jest taka, że są minimalnie lżejsze. Minimalnie lżejsze. Gołębie są karmione w zasadzie 2 razy dziennie teraz. Już te młode potrzebowały tej karmy więcej. Tak to do czasu, jak tam były takie kulki, jak te najmniejsze, to dostawały raz dziennie. No później było widać, że trochę im brakuje, więc dostawały 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Z nadmiarem tej karmy, także ona tam trochę leżała w tym korytku. W większości przypadków karma czysta, coś tam do wody dodawane, bez przesadyzmu. No i też się odchowały. Zobaczymy, czy odchowały się na tyle dobrze, że gdzieś tam się godnie zaprezentują. No i cóż, no jakoś zaraz się zacznie początek sezonu. Gdzieś brakuje mi tej adrenalinki, całego tego zgiełku związanego z przygotowaniami, ale mówię, no jest co innego na głowie. Gdzieś tam jeszcze wszystkie tematy się domykają. W końcu może będzie można Zacząć coś nowego, nową przygodę. No i też wtedy coś tam więcej nagramy. Nie wiem, czy wiadomo, no tu gdzie loty mają koledzy w niedzielę, to na pewno będziemy odwiedzać gdzieś tam w miarę możliwości. Postaram się gdzieś tam coś pokazać. No, pierwszy lot mamy już umówiony teraz na niedzielę, więc jest duże prawdopodobieństwo, że coś gdzieś nagram. Może, a może po prostu pojadę, wypiję kawę, popatrzę sobie, pogadam, pozastanawiam się, jak to będzie. No i tyle. Tyle. Także na ten świąteczny jeszcze poniedziałek. Dużo, dużo spokoju, radości, mokrego dyngusa, jak to mówią. Ale też... A, jeszcze też czekam na film z odpowiedziami na pytania, które zadawał Tomek Borkowski z Koby a propos sprawozdań zarządu głównego. Tam kilka rzeczy dość interesujących było poruszonych. Jeżeli ktoś ma taką wiedzę, bo na przykład jest delegatem, a dziwnym trafem ogląda te wypociny nasze, to proszę gdzieś tam, jeżeli nie jest to problem, dać mi znać. Można mnie złapać na Messengerze, ewentualnie gdzieś tam inaczej też. Więc fajnie byłoby coś wiedzieć, co tam się działo na tym zarządzie głównym, bo są to ciekawe rzeczy. No z tego, co też tutaj słyszę, oczywiście lokalne problemy coroczne. Ptasia grypa, już niektóre oddziały wiem, że mają loty przesunięte przynajmniej o 2 tygodnie. Także znowu kto się przyłożył do roboty mocno wcześniej, to można powiedzieć, że gdzieś mu się to wszystko mogło rozjechać. No i co? Stety, niestety, ale tak to wygląda. Oczywiście też ciekawe rzeczy Manfred mówi, chociaż myślę, że jeszcze więcej ciekawych rzeczy będzie szło się dowiedzieć od niego osobiście. Może będzie coś fajnego. O, zobaczymy. Na ten moment to wszystko. Póki możecie, to poświęcajcie czas rodzinie, bo w sezonie może być z tym trochę gorzej, ale pamiętajcie, Z gołębiami, z relacjami, z małżonkami jest tak samo. Jak dbasz, tak masz. Więc żeby później na koniec sezonu, czy na czas, kiedy potrzebna byłaby pomoc, nie było z tym problemu, no to niestety, ale trzeba też tym żonom pomagać. Niestety, niestety. Jedno jest pewne, ktoś ma taką żonę jak ja, to ma łatwiej. Także pozdrawiamy. No i wszystkiego dobrego.